Na wysokości, jeżeli dobrze widzę, około czterech metrów. To za chwilę się pewnie potwierdzi. Pierwsza na pewno próba. Konkurencja, która trwa już od, od czterdziestu pięciu minut. Maria Bartel, a więc zawodniczkę, którą możemy kojarzyć z no, tak naprawdę występów na stadionie. Zawodniczka A Z S-u A W F I S Gdańsk. osiem siedemnaście Igor Filar będzie jeszcze tutaj, może mieć szansę na wejście do finału z małego Q, bo on ma w tej chwili, tak, osiem trzydzieści dwa to jest wynik, który daje szansę na to. Tak, jako drugi z małym Q, ponieważ pamiętamy o wyniku Pawła Miezianko. Z pierwszej serii on przebiegł dystans ośmiu metrów, sześćdziesięciu metrów w osiem i siedemnaście, a my widzimy Marię Bartel, która przeskakuje w pierwszej próbie osiem, trzy metry i siedemdziesiąt centymetrów.